Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł. No, zaraz będzie takie down. Wbijajcie do Brawla. Wbijajcie do Brawla od razu po tym odcinku. Wbijajcie. Patrzcie. Już tylko trzydzieści sekund. Tak. No wydarzenie zaraz będzie. Dziesiąta zaraz. I zostało tylko... Juhu! dziesięć sekund. dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nowe wydarzenie. Eliminacja. Już dziś. W dzisiejszym odcinku zagramy w eliminację. Moja pierwsza gra na eliminację. Od razu dużo osób chce grać. Tutaj macie gierkę z tego wszystkiego. No nareszcie jest eliminacja. To tak jakby, wiecie, showdown albo wielka gra. No walka z bossem to jest. Tylko że są pajerpiuksy psy i się ciągle odradzamy. Do pokonania bossa będziemy się odradzać. Boss chyba się nie rusza. A rusza się, rusza. Oh my god, ale udało mi się zadać obrażenia. Tak szybko pierwsze miejsce mam. No, na tym wydarzeniu można naprawdę dobrze grać. Bo nie dość, że tutaj można zbierać tyle pajerpiuksów, że zaraz będzie miało się dziesięć. O. Jak widać, zginąłem, ale dalej mam pozycję pierwszą iks de. No czekajcie. Bo ból to nie jest doskonały. Widać to? Już mam pozycję drugą, ale widzowie iks de. O, o, muszę atakować bossa. Dobra, idziemy po bossa.
No i dobra. No to jest jakby starcze. Tylko w trybie solo, solo ulepszonym. dwadzieścia ma. Dobra, widzowie, oh my god. I znowu będę miał dziesięć piuksów X D. X D, widzowie. Pozycja trzecia. Moja pierwsza gra na eliminacji w dodatku. I ranga trzecia na pierwszej grze X D, widzowie, X D. Kolejny odcinek z eliminacji będzie o osiemnastej. No teraz zobaczymy, czy jest na... Tu jest? Nie ma. Niestety. A więc dobrze, widzowie, to była pierwsza gra na eliminacji w tym roku na pewno. Chyba nikt inny jeszcze nie zagrał na eliminacji w tym roku. Więc ja miałem chyba pierwsze osoby z polskiej eliminacji. My się widzimy już o osiemnastej i będzie w... A o piętnastej na drugim kanale będzie live zbijania pucharków na eliminacji i też zrobienia misji Kobi. Więc pa!